Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z mojego domowego centrum dowodzenia wysiewami i rozsadami. I dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak ja pikuję swoje pomidorki. No i jak widzicie, tu butelki plastikowe, tak, pościnane butelki plastikowe, napakowane ziemią. No tutaj są już porobione sadzoneczki, tak. A więc tak, kochani, doniczki oczywiście też posiadam. Posiadam mnóstwo doniczek. Przez lata mi się uzbierało tych doniczek, także najróżniejszej wielkości, <laughs> mniejsze, większe, ale w pierwszej kolejności staram się zużywać właśnie oto te butelki plastikowe. Po pierwsze, dlatego że one są no takie, wiecie, dosyć wygodne, przez to, że właśnie ja tu celowo nie robię żadnych odpływów, bo mi takie sadzonki lepiej się utrzymują dłużej, trzymają wilgoć, gdzie no wiem, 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 słuchajcie, ja wiem, że niektórzy z Was powiedzą, no ale to przecież otwory trzeba robić, żeby roślin nie pozalewać, żeby nam nie pogniły. Zaraz za chwilę Wam coś o tym powiem. Natomiast właśnie w pierwszej kolejności zużywam sobie takie buteleczki, ponieważ to, wiecie, jest jakiś recykling, malutki recykling, ponieważ tych plastików, tych śmieci tyle nam się zbiera, ile my produkujemy śmieci, moi drodzy. Ja wiem, że pięknie jest, słuchajcie, i fajnie sobie przesadzać do takich, wiecie, nowych multipaletek, do takich, wiecie, czyściutkich doniczek, ale naprawdę używajmy tego, co mamy pod ręką i też nie musimy wydawać tak od razu pieniędzy na to wszystko, na te, wiecie, doniczki. To się tak wydaje, ale ziarko do ziarka i zbierze się miarka. A tu, moi drodzy, zobaczcie, każdy pojemnik, teraz mamy wszystko, żywność, no wszystko jest pakowane w pojemniki. To nie tak jak kiedyś, że wiecie, poszliśmy do sklepu, kupiliśmy sobie mięso na wagę, które było zawinięte w szary papier, a potem w domu żeśmy skubali ten <laughs> szary papier, który się przykleił do tego mokrego mięsa. No ale nie o tym, tak? Ale moi drodzy, nie było żadnych śmieci. A teraz zobaczcie, ile tego jest. Ale równocześnie to świetnie się nadaje właśnie na przykład do takich wysiewów, do takich rozsad.
Dajmy drugie życie tym pojemnikom, a nie biegnijmy od razu do sklepu, ach, bo widzieliśmy gdzieś tam u kogoś takie piękne te doniczki, takie wszystko to ładne, te multipaletki czyściutkie i tak dalej. One i tak wam się, wiecie, po pierwszym sezonie zużyją, pobrudzą, gdzie będziecie musieli je później, no jakby na następny sezon tak umyć, wyczyścić. Aczkolwiek wiecie co, ja już tego aż tak dokładnie nie robię. Kiedyś też tak się, wiecie, piekliłam, że to wszystko musi być czyściutkie, każdy pojemniczek musi być wymyty. Nie, teraz, moi drodzy, też przynoszę, zobaczcie, z zeszłego roku butelki plastikowe ze szklarni. Przecieram tylko sobie tutaj na wierzchu, bo jak będę naklejała nową nalepkę z nazwą, to żeby ona się po prostu nie odkleiła. Czy ja przyniosłam tu jakieś patogeny razem z tą butelką, czy z tą nieumytą doniczką od środka? No nie wiem, moi drodzy. Ja już tak zaczęłam robić od jakiegoś czasu, od kilku lat, że no czasami myję, wiecie, ale to też jak myję, to myję w wodzie deszczowej, w ogrodzie, gdzie tą wodę po prostu wylewam sobie od razu tam gdzieś na grządki, żeby nie lać tutaj, po prostu nie marnować tej wody domowej. Wiadomo, po zimie mamy, po zimie, no wczesną wiosną padają deszcze, mamy no, nadmiar tej wody, więc wykorzystajmy ją, jak już, kochani, to właśnie tę wodę do umycia sobie tych pojemników, jeżeli już tak naprawdę chcemy mieć czyściutkie. No ja też lubię, wiecie, też lubię mieć nowe, też lubię mieć czyściutkie, dlatego też tak bardzo lubię, wiecie, też obcinać te świeże butelki plastikowe, no bo one są czyste, tak, no ładnie, estetycznie wyglądają. No ale ja myślę, że to, wiecie co, że to nie ma żadnego większego sensu, bo z drugiej strony, jak sobie tak pomyślimy, przynajmniej ja tak myślę, jakbyśmy mieli tak wszystko, wiecie, sterylnie prowadzić w ogrodzie, no to co? Musielibyśmy i grządki nasze szorować. Chodzi mi o to, że ziemię, glebę, no śmiesznie, śmiesznie to brzmi, wiem, ale i glebę trzeba by było umyć. No wiecie, wiem, że są na to inne sposoby, na odkażanie gleby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale bez przesady, słuchajcie, jeżeli mamy równowagę biologiczną w ogrodzie, to ja myślę, że tutaj żadnych patogenów nie przyniesiemy, a już na pewno gwarantuję Wam, nie zarazę ziemniaczaną na pewno nie przeniesiemy na te nasze świeże sadzonki przez te no, zanieczyszczone pojemniki po zeszłym sezonie, bo naprawdę zaraza ziemniaczana to też jest obszerny temat, ale to ona musi mieć warunki do rozwijania się. Ona tak naprawdę jest wszędzie, ale to ona po prostu musi mieć warunki, żeby się rozwijać, musi mieć wilgoć, musi mieć ciepło, ale to też jest w ogóle odrębny temat, bo ja tu bym mogła dużo na ten temat gadać, a nie o tym dzisiaj film.
U mnie w domu też, słuchajcie, z roku na rok zbiera się coraz mniej tych butelek plastikowych, dlatego że posiadamy te dzbanki filtrujące do wody i staramy się z nich korzystać, no ale mimo wszystko, jak wiecie, tych butelek nawet po tej wodzie czy po tych napojach nie wyrzuca się do kosza, tylko się zbiera właśnie na przykład do tego celu jak u mnie, tak, dopiero widzimy, ile tego jest, tak, jak tego jest dużo. No i też oczywiście proszę innych, proszę znajomych, żeby mi takie butelki odkładali i ja właśnie sobie robię większą część rozsad w tych butelkach. No i co, moi drodzy? No, mamy taką buteleczkę. Ta jest akurat, zobaczcie, właśnie za to też ją lubię. Ona jest duża, jest wysoka. Tu te akurat mi mąż obcinał, <laughs> więc one są troszeczkę krótsze, ale ja staram się obcinać jak najwyżej, żeby właśnie jak najwięcej mi tutaj tego podłoża, tej ziemi weszło, tak? Bo jak wiadomo, nasze pomidorki wysiewamy no dosyć wcześnie, no bo musimy wysiać je wcześniej, żebyśmy się doczekali plonu w odpowiednim czasie. No i też one się nam potrafią wyciągnąć. Też nie zawsze tak jest, tak? To zależy od odmiany. Te wyglądają na takie dosyć wyciągnięte. Zobaczcie. Natomiast, o, zobaczcie, w jednym czasie pomidory wysiewane, pomidor karłowy i tutaj nic nie jest wyciągnięte, więc to też, słuchajcie, zależy od odmiany, kiedy one będą dostawały tych liści właściwych. Tu Wam pokażę też, zobaczcie. Tu mamy też kilka odmian, 4 odmiany wysiane również w tym samym czasie. I zobaczcie. Praktycznie można powiedzieć, że każda wygląda inaczej, a w szczególności o ten pomidorek, a to jest po prostu pomidor karłowy, maliniak, bardzo ładne sadzoneczki. Czy one są wyciągnięte? Może troszeczkę i są. I właśnie po to mi są potrzebne te wysokie i głębokie butelki, żebym ja mogła je przepikować, jak to się mówi, po same uszy. Więc co, moi drodzy, pikujemy. Ojejku, wiecie co, ja ruszyłam tymi pomidorami, ale pachnie, <laughs> ale pachnie. Więc tak, na którym przykładzie Wam pokażę? Może, dobrze, ja zaczęłam tutaj, to może tutaj, to, ten sobie weźmiemy. Także ja używam tutaj, jak widzicie, <laughs> takich domowych narzędzi. Łyżka, widelec, najlepsze są. Także tak, moi drodzy. No i co? Podważamy sobie takiego pomidorka Tym widelczykiem. O. Ja to robię sobie w ten sposób, żeby mi się właśnie odmiany nie pomyliły, bo jak widzicie, ja tutaj mam powysiewane w rządkach po 5 nasionek z odmiany. O. No i bierzemy sobie tego pomidorka. Słuchajcie, moi drodzy, jak nie jesteście pewni jakby <laughs> swojego uścisku na łodyżce, to nie łapcie za łodygę. Ja często łapię za łodygę, dlatego że ja jakoś tak już, wiecie, po latach mam to wyczucie. Nie łapiemy za łodygę, dlatego że po prostu możemy ją uszkodzić. Natomiast jeżeli uda nam się wydostać o, z taką bryłą korzeniową, znaczy chodzi mi o, że z tą ziemią, no to super, bo wtedy naprawdę bardzo mało uszkadzamy ten system korzeniowy w tych pomidorkach. No, także tak, moi drodzy. No i co? No, wkładam sobie tego pomidorka do tej buteleczki. O, nawet widzę, że tu jest za, za głęboko, to troszeczkę ziemi sobie dosypię. O. I przysypuję odpowiednią ziemią. Lekko, leciutko ugniatając to podłoże wokół tego pomidorka, tak. O, zobaczcie. Tutaj po same te liścienie, po same te uszy właśnie, jak ja to mówię. Jeżeli mamy dość spory odstęp pomiędzy liścieniem, tak, a tutaj liśćmi właściwymi, to równie dobrze możemy zasypać te liścienie i chyba to jest, wiecie co, lepsza metoda niż obrywanie tych liścieni, dlatego że jeszcze przez jakiś czas ten pomidor jednak będzie sobie pobierał jakieś tam składniki odżywcze z tych właśnie liścieni. Wiecie, one po coś są. Ja kiedyś, wiecie, robiłam część tak, część tak, część obrywałam, Przy przesadzaniu część zostawiałam tych liścieni. Natomiast na dzień dzisiejszy myślę, że raczej nie obrywamy tych liścieni. No ja tak sądzę. Ewentualnie jakby naprawdę, wiecie, właśnie ta różnica pomiędzy liścieniem a liściem właściwym była bardzo duża, no to lepiej zasypać te liścienie i pomidor weźmie tyle, ile weźmie, a resztę sobie, słuchajcie, się tam rozłoży w tej ziemi, także, no także tak, także o, widzicie? No i już mamy, o, pomidorek posadzony i teraz podlewam. To też zależy, jak wilgotne jest to podłoże, ile tej wody mamy nalać, tak? Ale kochani, naprawdę, jeżeli obierzemy sobie taką metodę bez otworów, to z czasem nabierzemy wprawy i będziemy wiedzieli, ile tej wody w pierwszej fazie nalać. O, ja tu już myślę, że to wystarczy, bo to podłoże, do którego teraz sadzę te pomidory, jest no, dosyć wilgotne, więc to wystarczy. I jeszcze powiem Wam, że fajnie, bo butelki mają tu, zobaczcie, one nie mają tego płaskiego dna, tylko mają takie, o jakby, nie wiem jak to nazwać, stopki, gdzie nadmiar tej wody nam się tutaj może zgromadzić też. I to, wiecie, tak służy jakby taka wewnętrzna podstawka, że to tak to nazwę. I tak mamy właśnie już, o, przesadzonego pomidorka. Tu mam drugą taką buteleczkę po jakimś takim napoju. No jest dużo mniejsza, ale też świetnie się nadaje. Wtedy ja sobie, wiecie, jakoś tak to dzielę, że jeżeli mam mniejszą tą buteleczkę, mniej tego podłoża wchodzi tej buteleczki, to i daję do niej po prostu mniejszą sadzonkę. Ja tu mam taką, wiecie, starą domową tacę przygotowaną. Zawsze to robię w takich kuwetkach do roślin, ale akurat tu się nie zaopatrzyłam w tą kuwetkę, ale ta taca też może być. Tak, żeby ta ziemia się nadmiernie nie wysypywała. O, zobaczcie, mam tu też taki pędzelek do malowania, który mi służy do ewentualnego sprzątania, żeby mi się na bieżąco, do sprzątania na bieżąco, żeby mi się ta ziemia tutaj nigdzie nie rozchodziła, nie rozsypywała. O, widzicie? Służy mi jako taka zmiotka. Dobrze. Sadzimy dalej.
I muszę Wam właśnie powiedzieć teraz, że dzięki temu, że te butelki nie mają właśnie tych otworów, gdzie znajdują się w doniczkach, tak? Gdzie otwory no niby powinny być, to dzięki temu mi jest łatwiej manewrować tymi butelkami, tymi sadzonkami, bo nie muszę mieć podstawek właśnie, kuwetek, żeby wstawiać te pomidory. Ja sobie mogę je przestawiać, wystawiać, nie martwiąc się o to, że ja je po prostu przesuszę. A jak ten pomidorek już zacznie się naprawdę rozrastać, to mówię Wam, on chla jak najęty, po prostu pije bardzo dużo, dużo. Jeżeli będziemy mieli już więcej słońca, jeżeli będzie ten dzień już naprawdę będzie bardzo długi, to jak na pewno sami wiecie, taka rozsada na parapecie przesycha moment. Więc najważniejsze jest to, żeby nie zalać po prostu w pierwszej fazie, kiedy przesadzimy tego pomidorka, nie zalać go nadmiernie wodą. I tak sobie, wiecie, musicie to brać też tak na wagę, nie? Bo jak teraz nasypaliśmy tego podłoża, no buteleczka z tym jest lekka, dolewamy wody. No i też fajnie, bo widać jest, ile tej wody tutaj nam spływa, bo butelki są przezroczyste. Ja myślę, że to już wystarczy. O, trochę mi się rozlało, ale to nic. O, czekam, aż mi ta woda bardzo ładnie tutaj wsiąknie. Ewentualnie, jeżeli właśnie ta ziemia osiądzie razem z tą wodą, to sobie jeszcze dosypuję tego podłoża, tak? No i właśnie takiego pomidorka możemy sobie przy przesadzaniu złapać za tego liścienia, no bo jak urwiemy, to nic wielkiego, nic strasznego się nie stanie. Aczkolwiek wiecie, no ja nie za bardzo lubię taką metodę, jeżeli mam tutaj dosyć, no można powiedzieć, że przy takiej małej sadzoneczce dosyć ciężką tą bryłę korzeniową, a w ogóle zobaczcie, w ogóle kochani zobaczcie, ja nie chcę obsypywać tej ziemi stąd, ale właśnie Zobaczcie, jaki ma piękny system korzeniowy, co świadczy o tym właśnie, że ta ziemia, że to podłoże się tutaj trzyma, tak? No i wiecie, to może być dosyć ciężkie, no i możemy urwać taki liścień, ale to słuchajcie, nic nie przeszkadza, no bo wiadomo, że to tutaj akurat szkód nie narobimy. No a jak łodyżkę już zniszczymy, no to zniszczymy, no to już będzie po ptokach, jak to się mówi, tak? Natomiast ja najlepiej właśnie lubię brać o w ten sposób. No i w zasadzie no to można tak zrobić, o. <laughs> Można tak zrobić. I tak, to wszystko zależy od tego, czy każde <clears throat> nasionko jest osobno wysiewane, tak, w multiplatce, ile ma tej ziemi, czy ta ziemia się właśnie trzyma tych korzeni, czy ta sadzoneczka jest z tą ziemią ciężka, czy lekka. Po prostu trzeba się z tym obchodzić delikatnie i tyle, słuchajcie. A kto jak tam sobie będzie, komu będzie wygodnie, no to już sam zdecyduje, jak to robić. Tak. O. No i co, moi drodzy? Zasypujemy ziemią. O. One sobie teraz właśnie dzięki temu, że są głęboko posadzone, wypuszczą jeszcze te swoje korzenie przybyszowe, tak, które odpowiadają za pobieranie też składników odżywczych. Wiadomo, te głębsze korzenie odpowiadają za pobieranie wody z gruntu. Te piją, te wyższe będą odżywiać, dlatego właśnie pomidory są fajne, że możemy je właśnie w ten sposób potraktować, że je przepikujemy dosyć głęboko. No na pewno już wiecie, <laughs> wielu z Was o tym wie, no ale są może osoby, które dopiero zaczynają pogoda też by się przydała, powiem Wam, <laughs> przygodę z pomidorami i może akurat tego nie wiedzą i szukają różnych informacji, różnych materiałów na ten temat, więc fajnie jest, słuchajcie, moi drodzy, tak sobie właśnie pooglądać, poczytać, wypośrodkować sobie to mniej więcej, co komu pasuje i po prostu z czasem zobaczycie, nabierzecie takiej wprawy w tym, Tym, że nie wiem. No jak widzieliście na filmach z zeszłego roku, u mnie zawsze te systemy korzeniowe z tych butelek no są przepiękne. To jest wszystko później po prostu w korzeniach, gdzie ja też widzę przez tą przezroczystą butelkę, jak one się rozwijają. I to słuchajcie, w ogóle nie jest prawdą to, że korzenie wystawione na światło słoneczne będą się niszczyły, będą gniły. Nie, nie, moi drodzy. Gwarantuję Wam, że to nawet im służy. Tak. No ale to już jak to uważa, jak to woli, ja wiecie. Jak zawsze mówię, nie będę się tu mądrzyć, <laughs> bo ja Wam pokazuję tylko to, tak jak ja robię. Więc tak, moi drodzy, dobrze. No i dobra, <clears throat> może będę już kończyła, bo przecież nie będę Wam pokazywała, jak przesadzam te pomidory, bo ja tego mam, ojejku, bardzo dużo. I kochani, podpisujemy taką odmianę i jeszcze Wam pokażę też, jak ja to robię. Ja przeważnie używam, o, takich nalepek, ale z uwagi na to, że one mi się kończą, a ja nie mam w zapasie, to używam również sobie, słuchajcie, takiej zwykłej taśmy malarskiej, która jest no, dostępna praktycznie w każdym sklepie, nawet w supermarketach, tak. O. I żeby mi było wygodnie, to robię to w ten sposób. Zobaczcie. Dzielę sobie taką taśmę na kawałki, ucinam nożyczkami, ale to wiecie, to można sobie normalnie drzeć w rękach. No ale jak chcemy, żeby to jednak troszeczkę wyglądało estetyczniej, no to robimy to właśnie w ten sposób. O, sobie tak przygotowuję do danej odmiany. Z uwagi na to, że mam tutaj taką, wiecie, gładką właśnie ceratkę i staram się utrzymywać tutaj porządek, żeby tu mi ta ziemia nie zalegała, więc śmiało sobie mogę taką taśmę tutaj, słuchajcie, położyć, nakleić. Miałam gdzieś tutaj, miałam tu gdzieś marker, a jest, dobra. Używam takiego markera. To jest normalnie też kupiony, słuchajcie, w sklepie budowlanym. Świetny marker, naprawdę. Mój mąż kiedyś kupił taki marker i ja od niego pożyczyłam i bardzo mi się spodobał, dlatego że on, zobaczcie, ma tutaj, jest dwustronny, tu ma taki cienkopis, z drugiej strony ma troszeczkę właśnie taki grubszy ten, no ten pisak, nie wiem jak to nazwać. Natomiast do podpisywania pomidorków ja używam tego cienkopisu i on, słuchajcie, w ogóle, ale to w ogóle się nie No nie zmywa, ani nie blaknie na słońcu. Naprawdę super. Ja miałam przeróżne, słuchajcie, polecane właśnie do podpisywania upraw. A gdzie tam to się pozmywało, wyblakło. A to zwykły taki, słuchajcie, no nie wiem, zwykły dla mnie taki pisak, bardzo dobry. Kupiony po prostu w pierwszy lepszy, przez przypadek, ale naprawdę no super. Ja już też używam go od 2 lat, jest świetny. No i co? No i podpisuję sobie tą odmianę, muszę zobaczyć. A, to mamy, to jest Coca-Cola. Pomidorek Coca-Cola, czyli sobie piszę co, ta, co, la. Tak. O, przyklejam. Tak robię z resztą. I tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Ja tutaj dalej walczę z tymi moimi sadzonkami, bo ja tego mam dużo. W tym roku, jak na dzień dzisiejszy, mam wysiane 52 odmiany pomidorków. Myślałam, że na 50 poprzestanę, a jednak jeszcze nie, bo jeszcze mam do wysiania kilka nowych odmian. Więc jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę oczywiście udanych wysiewów, udanych upraw. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!